Ta, tak jak ci goście, to ja naprawdę mógłbym cały dzień sobie siedzieć. Krzesełka, miejsce na piwo, tu jest fajne miejsce.
Ty, ale w cieniu akurat siedzą, pa, widzisz?
No drzewka, patrz, ale... No wszystko jest obmyślane, bo jest dor...
Akurat te dwa miejsca w cieniu.
Tak, jest bardzo dobre miejsce, są w cieniu, mają krzesełka, mają piwo, tu jest kibel.
Tam po prawej źródełko jest, piwko leją.
Tak, tam, tu jest Lidl. Także strategicznie to rozegrali po prostu perfekcyjnie, nie?
Ja nie idę napaść nikogo, tylko kiełbasę chciałem pokroić. Ty. W ogóle kiełbasa taka, a talerzyk taki, to ja nie wiem gdzie to kurwa.
No. Czeski film.
No.
Ale bardzo dobra lemoniada czeska za 50 euro.
Ty, ale ta czeszka jedna dobra jest, nie?
Mm.